Hello, witajcie ludziska, jestem Margos Namikaze i dzisiaj zapraszam was na odcinek z moją teorią na temat My Little Pony. Nie przedłużając, zaczynajmy! Pinkie Pie to jedna z głównych bohaterek serialu My Little Pony i reprezentuje ona klejnot radości. Co za tym idzie, jest ona najbardziej radosnym kucykiem w Ponyville, jak nie w całej Equestrii. Jeżeli przyjrzymy się Pinkie, jej działaniu i jej zachowaniu, jest ona bardzo radosna oraz naprawdę tworzy zarąbiste imprezy. Jednak jeżeli przyjrzymy się jej imprezom, to są one naprawdę dobrze zaplanowane, ale i też chaotyczne. Jej znaczek to kolorowe balony, co ma symbolizować, że zna się na swojej robocie robienia imprez oraz rozweselaniu ludzi i także sama jest w większości sytuacji zadowolona i wesoła jak skowronek. Jednak co jeśli wam powiem, że ze zdolnością imprez zyskała również pewną ciekawą magię, której nie posiada żaden inny kucyk ziemski. Ale teraz pewnie się mnie zapytacie, hola hola Margos, skąd możesz wiedzieć, że Pinkie Pie posiada jakąkolwiek magię? Otóż odpowiedź mamy pod koniec ósmego sezonu, w którym to Cozy Glow przejmuje władzę nad Szkołą Przyjaźni oraz zdobywa całą magię dla siebie. Jednakowoż pod koniec zostaje pokonana przez nową grupę przyjaciół ze Szkoły Przyjaźni. No i cała magia wraca do swoich właścicieli. Zwróćcie uwagę na ten fragment. Zauważyliście? Magia wróciła do Rarity, Twilight Sparkle oraz Pinkie Pie. Co jest dość szczególne, no bo Pinkie Pie jest kucykiem ziemskim, a jeżeli mielibyśmy mieć zasadę, że każdy posiada w sobie magię, to magia powinna wrócić tak naprawdę też do Applejack i całej reszty. Jednakowoż wróciła do tej trójki. Co za tym idzie, możemy stwierdzić, że Pinkie Pie posiada jakąś magię i zyskała ją ze swoim znaczkiem. Jednak teraz tak naprawdę weźmy pod uwagę, jaką magię może posiadać nasz kucyk. I tak naprawdę po mojej analizie mogę stwierdzić z całą pewnością, że posiada ona magię chaosu. Tak samo jak Discord, sam władca chaosu. Który, tak powiem, gwoli ścisłości stwierdził, że Pinkie jest jego ulubionym kucykiem. Jeżeli teraz weźmiemy pod uwagę umiejętności samej Pinkie Pie, to posiada ona dość szczególne umiejętności, których nie posiada żaden inny kucyk ziemski. Przykładowo przełamywanie czwartej ściany, czy też przepowiadanie przyszłości za pomocą ogona, czy ogólnie same zachowanie dziwnej grzywy oraz dziwnego ogona, a także wyciąganie z tej grzywy albo ogona różnych rzeczy, co idealnie pasuje do zachowań Discorda, który potrafi robić podobne rzeczy, a nawet wiele więcej. Co za tym idzie, mogę z całą pewnością stwierdzić, że Pinkie Pie posiada jakąś cząstkę mocy chaosu, którą zyskała wraz ze swoim znaczkiem.
I na dzisiaj to już wszystko. Tak myślę, że już wyczerpałem ten temat do suchej nitki. Jeżeli macie jakieś spostrzeżenia na temat tego filmu, na temat tej teorii, dajcie znać w komentarzu. Z pewnością przeczytam. Jakkolwiek chciałbym też Was zaprosić na mój drugi kanał Margos Namikaze Plus, w którym też postaram się udzielać jak najczęściej. Więc to tyle ode mnie. Zapraszam do oglądania kolejnych moich materiałów i do zobaczenia w niedalekiej przyszłości.